No, Peter już jest. Sandow Śrem też jest. Bierzemy nasze toboły. Jak się złożyło, okaz natury dzisiaj reklamówkę dostałem z ciuchami. Więc będziemy mieli bardzo naturalny trening. Idziemy zobaczyć, co tam się dzieje. Dzień dobry.
Cześć.
Dzień dobry.
I teoretyczne.
Cześć. O, kogo widzę? Hej.
Królu!
Hej.
Nie byłeś, nie widziałeś mnie.
Zobaczcie, jaką reklamówkę dostałem dzisiaj. Naturalny trening, okaz natury.
A to dla mnie?
Tak, dla ciebie.
Prezent?
Prezent.
Nie wiedziałeś, że będę?
Okaz natury. Wiedziałem, wiedziałem, że będziesz, ale dlatego nic ci nie przyniosłem, bo ty już masz nazwisko za ładne.
Wiem.
<laughs>
Nie używaj mnie, bo to drewno.